Welcome.
W serii Niewędkarski Czwartek będę starał się podpowiedzieć Ci, co możesz zrobić, jeżeli chodzi o swój kanał i swój rozwój.
Lecimy z naprawdę grubym tematem. Z naprawdę grubym tematem. Jeden z zaprzyjaźnionych kanałów wędkarskich wrzucił wczoraj film. Film, na którym została zawarta informacja, którą widzę na wielu kanałach wędkarskich. Informacja o konkursach. Bardzo często robicie konkursy na swoich kanałach wędkarskich i teraz wygrana w konkursie jest organizowana poprzez losowanie zwycięzcy. Jeżeli zwycięzcy konkursów wybieracie na zasadzie losowania, to wasz konkurs podpada pod ustawę o grach hazardowych. Miejcie to na uwadze, ja zaraz wam pokażę dokładnie, o co chodzi. Natomiast jeżeli podpada pod ustawę o grach hazardowych, jeżeli wybieracie zwycięzcę konkursu na zasadzie losowania, to powinniście mieć pozwolenie od dyrektora Izby Kontroli Celnej na przeprowadzenie takiego konkursu. Przejdziemy sobie teraz na strony. Jesteśmy na YouTubie, więc będziemy się zajmowali YouTube'em. Teraz będziecie widzieli to, co ja już chyba. Zasady i wytyczne YouTube dotyczące konkursów. Wszystkie konkursy prowadzone w YouTube lub korzystające z funkcji YouTube podlegają poniższym zasadom. Poza tym przebieg konkursu nie może naruszać naszej polityki prywatności, warunków korzystania z usługi, ani wytycznych dla społeczności. YouTube nie zezwala na konkursy prowadzone za pomocą jednostek reklamowych. Możesz angażować użytkowników w konkursy, korzystając ze swoich materiałów na platformie, pod warunkiem, że konkurs jest zgodny z poniższymi regułami. Zastrzeżenia i wymagania ogólne. Ponosisz wyłączną odpowiedzialność za swój konkurs. To znaczy, że YouTube nie ponosi, bo na YouTubie to zamieszczasz, ale YouTube nie ponosi, nie wiem, firmy, których produkty są nagrodami, nie ponoszą odpowiedzialności. Ty ponosisz wyłączną odpowiedzialność za swój konkurs. 2. Konkurs, który organizujesz w YouTube, musi być zgodny ze wszystkimi mającymi zastosowanie przepisami i regulacjami prawa federalnego, stanowego i lokalnego, w tym także z sankcjami nałożonymi przez USA. Ok. I tak dalej, i tak dalej. Nie możesz wymagać od widzów przekazania ci wszystkich praw do zgłoszenia lub przeniesienia praw własności do niego na ciebie. Wzięcie udziału w konkursie nie może się wiązać z kosztami. Nie zapomnij sprawdzić lokalnych przepisów dotyczących organizowania loterii. No to bum. Lecimy dalej. Konkurs z losowaniem nagród oznacza dodatkowe formalności. Tu jest akurat klienci, ale to się tyczy wszystkich konkursów, w których dochodzi do losowania. A jeżeli dochodzi do losowania, to mamy formę gier hazardowych. A jeżeli mamy formę gier hazardowych, to mamy do czynienia z ustawą o grach hazardowych i mamy do czynienia z konkretnymi formalnościami, których trzeba dopełnić.
Klienci lubią konkursy i lubią nagrody. Przez prosty błąd organizator konkursu może jednak wpakować się w kłopoty. Wystarczy, że będzie to konkurs z losowaniem nagród. Wtedy z organizatora zwykłej zabawy dla klientów przedsiębiorca staje się organizatorem loterii promocyjnej i podpada pod ustawę o grach hazardowych. A na to potrzebne jest zezwolenie. Konkurs z losowaniem nagród to loteria promocyjna. Zorganizowanie konkursu z nagrodami dla klientów to dobry pomysł na promocję firmy lub kanału na przykład. Niektórzy organizatorzy chcą dać wszystkim uczestnikom równe szanse i ułatwić sobie rozdzielenie nagród i wyłonienie zwycięzców, decydują się na konkurs z losowaniem nagród wśród uczestników i tu popełniają błąd. Dlaczego? Losowanie nagród w konkursie powoduje, że konkurs staje się loterią promocyjną. Loteria promocyjna podpada pod ustawę o grach hazardowych. Z wszystkimi wynikającymi z niej konsekwencjami na jej zorganizowanie potrzebne jest zezwolenie. Unikaj losowego wybierania zwycięzców. Konkurs z losowaniem nagród to loteria promocyjna. Loteria promocyjna to gra losowa, w której wynik zależy od przypadku. Uczestnicy uczestniczy się w niej przez nabycie towaru, usługi lub innego dowodu udziału w grze. Czyli na przykład, nie wiem, wpisanie komentarza. Też mi się tak wydaje. Podmiot urządzający loterię oferuje wygrane pieniężne lub rzeczowe. Jeśli więc otrzymanie nagrody w takiej zabawie zależy od przypadku, element losowy, mamy do czynienia z loterią promocyjną. Przykład pierwszy. Sklep internetowy zorganizował konkurs dla swoich widzów. Wśród tych, którzy zrobili zakupy w ciągu ostatniego tygodnia, rozlosuje nagrody, produkty ze sklepu. Taki konkurs z losowaniem nagród jest loterią promocyjną, podpadającą pod ustawę o grach hazardowych. Przykład drugi. Sklep internetowy zorganizował konkurs dla klientów. Mieli oni przysłać zdjęcie kupionego produktu. Z nadesłanych zdjęć komisja konkursowa wybierze zwycięzców. Nie jest to loteria promocyjna, bo nie ma elementu losowego, nie jest to konkurs z losowaniem nagród. <clears throat> Wynik nie zależy od przypadku, lecz od decyzji komisji konkursowej. Nie trzeba więc dopełnić formalności z ustawy o grach hazardowych. No i teraz się zaczyna. Losujesz nagrody? Lista dodatkowych formalności. Jeśli nagrody w konkursie są losowane i staje się on loterią promocyjną, trzeba spełnić kilka dodatkowych warunków, jakich? Uzyskanie zezwolenia dyrektora Izby Celnej na przeprowadzenie loterii promocyjnej, które trwa około 2 miesięcy. 2. Zapłacenie opłaty za zezwolenie. To jest około 10% wartości nagród. 3. Przygotowanie regulaminu loterii promocyjnej. 4. Uzyskanie bankowej gwarancji wypłaty nagród do wysokości wartości nagród określonej w regulaminie. 5. Obowiązkowe szkolenie dla osób nadzorującej lub prowadzącej loterię promocyjną. 6. Prowadzenie ewidencji wypłaconych i wydanych nagród, których wartość wynosi co najmniej 2280 zł i przechowywanie jej przez 5 lat.
I to jest taki, na razie to jest taki bełkot trochę, jeżeli chodzi o takie tematy prawne. A pójdźmy dalej w tematy prawne w takim razie. Czy konkursy w mediach społecznościowych są zgodne z prawem? Tutaj jest kancelaria prawna na przykład. Kantorowski, Głąb i Wspólnicy. Tam wcześniej też widzieliście, skąd to było, więc automatycznie też są odnośniki. No, zasady i wytyczne dla YouTube'a każdy może znaleźć sobie, wpisując zasady i wytyczne dla YouTube'a. <clears throat> Czym jest konkurs? Musisz wiedzieć, że z tematyką konkursu łączą się liczne uregulowania prawne, a przede wszystkim źle zorganizowany konkurs będzie najczęściej w rzeczywistości grą losową, której przeprowadzenie związane jest z obwarowaniami określonymi w ustawie o grach hazardowych. Zacznijmy jednak od tego, czym jest konkurs. W świetle przepisów prawa jest to przyrzeczenie publiczne, które zostało uregulowane w przepisach kodeksu cywilnego. Nie wchodząc niepotrzebnie w szczegóły, trzeba przede wszystkim podkreślić, że jeśli ogłosimy konkurs, to jego zwycięzca będzie mógł żądać od nas wydania mu przy przewidzianej w konkursie nagrody, a my jako przedsiębiorcy będziemy zobowiązani mu tę nagrodę wręczyć. Jeśli tego nie zrobimy, nasz szczęśliwca będzie uprawniony nawet do dochodzenia swoich praw przed sądem. Zasady konkursu. <clears throat> Tlen mi się skończył. Kuźwa. Ja lubię oglądać na przykład, jak mi pokazują jakieś obrazki na YouTubie, ale czytać to ja nie przywykłem, żeby tyle czytać. Lecimy dalej. Zasady konkursu. Istotne jest także to, że ogłaszając konkurs, należy dokładnie określić jego zasady. Nie wystarczy informacja, na czym nasz konkurs będzie polegał. Zwykle uczestnicy mają wykonać określoną czynność. Jeśli w takiej sytuacji nie określimy, ile nagród zostanie przyznanych, to będziemy zmuszeni wręczyć je każdej osobie, która wykona zadanie konkursowe, a nie na przykład konkretnej liczbie tych, którzy okazali się najszybsi. Konkurs, czyli jeżeli konkurs będzie polegał na zamieszczeniu komentarza o czymś tam, czymś tam, tak? Wiadomo, że trzeba dodać, że z tych komentarzy ktoś zostanie wylosowany, ale jeżeli ktoś zrobi, że konkurs będzie polegał na tym, żeby wygrać nagrodę, konkurs będzie polegał na tym, żeby zamieścić komentarz, ktoś sobie zrobi taki konkurs. Konkurs będzie polegał na tym, żeby zamieścić komentarz o dowolnej treści pod moim filmem. To każdy, kto zamieści komentarz o dowolnej treści pod tym filmem, powinien wygrać w tym konkursie. Jeśli w takiej sytuacji, to już było, konkurs może również polegać na tym, że spośród osób biorących w nim udział jako zwycięzca wyłoniony zostanie ten, który najlepiej wykonał zadanie. Tu przynajmniej, zgodnie z przepisami prawa, nie ma wątpliwości, że wybór w tym zakresie został pozostawiony organizatorowi konkursu.
Metody rozstrzygania konkursów. Losowanie. Losowanie to, co robią, to co robi, jeżeli mówimy o polskim wędkarskim YouTubie i organizowaniu konkursów, to ja myślę, że spokojnie 70% to jest losowanie. Jeśli chodzi o sposoby wyłonienia zwycięzców konkursu, to warto zacząć od przytoczenia jednego z orzeczeń. Otóż w wyroku Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego w Łodzi z dnia 8 lutego 2019 wyjaśniono, że konkurs na Facebooku, który nie wiąże się z koniecznością nabywania towaru lub usługi ani innego dowodu udziału w grze, nie będzie stanowił loterii w rozumieniu ustawy o grach hazardowych. W wyroku podkreślono, że aby dany konkurs mógł podlegać pod tę ustawę, musi mieć miejsce chociaż jedna z tych sytuacji. Czyli krótko mówiąc, udział w konkursie musi wiązać się z formą odpłatności, czy to bezpośrednią los, czy pośrednią zakup towaru lub usługi, albo dowodu udziału w grze. Tym samym, jeśli konkurs jest zupełnie darmowy, to nie ma przeszkód, aby jego zwycięzcy zostali wylosowani, czyli teoretycznie mogą zostać wylosowani, czyli to, co Wam w tej chwili powiedziałem, traci sens. Pewnym ale do tezy płynącej z tego orzeczenia jest to, że osoba, która zorganizowała ten konkurs, uzyskała takie stanowisko Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego dopiero po tym, jak naczelnik Urzędu Celno-Skarbowego nałożył na nią karę pieniężną w wysokości 10 tysięcy złotych. Dlatego więc w dalszym ciągu zasadnym jest postawienie tezy, że losowanie nie jest najlepszą metodą rozstrzygania konkursów, ponieważ nie ma gwarancji, że wyrok ten będzie honorowany przez organy w przyszłości. Co istotne, nie jest to wyrok najwyższej instancji powołanej do rozstrzygania spraw tego rodzaju, więc także i ta okoliczność powinna być brana pod uwagę przy podejmowaniu decyzji co do sposobu wyłaniania zwycięzcy konkursów. Gry losowe. Warto więc wiedzieć, że zgodnie z ustawą o grach hazardowych grami losowymi, które stanowią jeden z rodzajów gier hazardowych, są gry, w tym urządzone za pośrednictwem internetu, o wygrane pieniężne lub rzeczowe, których wynik w szczególności zależy od przypadku. Biorąc jednak pod uwagę tezę płynącą z orzeczenia przytoczonego powyżej, chodzi tu wyłącznie o konkursy, w których udział wiązać się będzie z jakąkolwiek formą odpłatności. Jeżeli więc organizując konkurs wprost informujemy o tym, że nagrody zostaną wylosowane spośród uczestników, to raczej na pewno będzie to gra losowa. Ryzyko zakwalifikowania naszego konkursu do gier losowych istnieje jednak także wtedy, gdy w którymkolwiek momencie przypadek będzie decydował o tym, kto przejdzie do kolejnego etapu. Również brak jakichkolwiek kryteriów przyznania nagród może prowadzić do analogicznej konkluzji. Czym bowiem będzie się różnić wylosowanie trzech zwycięzców spośród wszystkich zgłoszeń od przyznania trzech nagród spośród wszystkich osób, które wezmą udział w konkursie? Jaka jest różnica między konkursem a grą losową?
Kwestia rozróżnienia, czy organizujemy konkurs, czy grę losową, ma niebagatelne znaczenie w przypadku gry losowej. Należy bowiem uzyskać zezwolenie na jej przeprowadzenie. A większość konkursów to są gry losowe jednak. Jeżeli jest to loteria promocyjna albo fantowa, wniosek o uzyskanie zezwolenia rozpatrywany jest w terminie 2 miesięcy. Ponadto podlega on opłacie, która w przypadku loterii promocyjnej wynosi co do zasady 10% puli nagród. Przeprowadzenie gry losowej bez uzyskania zezwolenia związane jest natomiast z licznymi sankcjami. Zgodnie z ustawą o grach hazardowych w sytuacji, gdy loteria jest przeprowadzana bez stosownego zgłoszenia, musimy się liczyć z karą pieniężną, której wysokość wynosi do 10 tysięcy złotych. Ponadto zgodnie z kodeksem karnym skarbowym, kto wbrew przepisom ustawy lub warunkom zezwolenia urządza lub prowadzi loterię fantową, loterię promocyjną, podlega karze grzywny do 240 stawek dziennych. Dlatego chcąc przygotować konkurs dla swojego klienta, dla bezpieczeństwa wyłącz maszyny losujące i sporządź regulamin jednoznacznie wskazujący na kryteria, zgodnie z którymi wyłoniony zostanie laureat naszego konkursu. W przypadku konkursów nie ma bowiem potrzeby stosowania jakichkolwiek zgłoszeń, a co więcej, nie ryzykujemy wskazanych powyżej sankcji. Konkursy a losowania, czy gry losowe. Natomiast nawet jeśli nie mamy wątpliwości, że przeprowadzamy konkurs, a nie grę hazardową, od wygranej należy odprowadzić podatek w wysokości 10% wartości nagrody. Zwolnione od podatku są wyłącznie wygrane w konkursach i grach organizowanych i emitowanych, czyli ogłaszanych przez środki masowego przekazu, prasa, radio i telewizja oraz konkursach z dziedziny nauki, kultury, sztuki, dziennikarstwa i sportu, a także nagrody związane ze sprzedażą premiową towarów lub usług, jeżeli jednorazowa wartość tych wygranych lub nagród nie przekracza kwoty 2000 zł. Warto mieć świadomość, że zgodnie z tymi przepisami, czy zgodnie z tym przepisem, internet nie jest środkiem masowego przekazu, więc zwolnienie tu nie zadziała, chyba że konkurs ogłosisz w prasie internetowej albo będzie on dotyczył nauki, kultury, sztuki, dziennikarstwa lub sportu. Zasady konkursów na Facebooku. YouTube będzie poniżej. Dodatkowo, jeśli chcemy przeprowadzić konkurs w mediach społecznościowych, koniecznie zapoznajmy się z regulaminem danej platformy. Jeśli chodzi o Facebook, warto wiedzieć, że zgodnie z jego regulaminem w przypadku korzystania z serwisu do przekazywania informacji na temat promocji albo do przeprowadzenia promocji, np. konkursów lub loterii, organizator odpowiada za jej zgodną z prawem obsługę, w tym za oficjalny regulamin. Mówimy o Facebooku. Oficjalny regulamin. 2. Warunki oferty i wymagania wstępne, np. ograniczenia dotyczące wieku i miejsca zamieszkania. Później zgodność z przepisami i warunkami dotyczącymi nagród oferowanych w ramach promocji, np. zarejestrowanie promocji, uzyskanie wszelkich obowiązkowych zezwoleń. Ponadto promocje na Facebooku muszą zawierać następujące zapisy. Muszą.
Pełne zwolnienie serwisu Facebook z odpowiedzialności przez każdego uczestnika. Informacja, że promocja nie jest w żaden sposób sponsorowana, popierana lub przeprowadzana przez serwis Facebook, ani z nim związana. Tak samo jest z YouTube'em zresztą. Czy konkurs można przeprowadzić na całym Facebooku? No nie, właśnie nie. Warto też wiedzieć, że promocje można przeprowadzać na stronach, w grupach, w wydarzeniach lub w aplikacjach na Facebooku. Nie można wykorzystywać do tego prywatnych osi czasu ani połączeń ze znajomymi. Na przykład niedozwolone jest stosowanie rozwiązań typu udostępnij na swojej osi czasu, aby wziąć udział w promocji. Mieliście kontakt z czymś takim? Konkurs organizowany na zasadzie udostępnij na swojej osi czasu na Facebooku, żeby wziąć udział w konkursie? Udostępnij na osi czasu znajomego, aby uzyskać dodatkowe udziały w promocji, czy oznacz znajomych w tym poście, aby wziąć udział. Facebook nie pomaga w przeprowadzeniu promocji. Administrator korzysta z serwisu do zarządzania promocją na własną odpowiedzialność. Z innych istotnych zasad Facebooka warto wskazać, że strony, grupy i wydarzenia nie mogą być fałszywe, oszukańcze ani nie mogą wprowadzać w błąd. Strony i grupy, wydarzenia nie mogą błędnie oznaczać treści ani zachęcać do tego innych użytkowników. Ostatecznie, bo tu już pominąłem kilka, ostatecznie strony, grupy i wydarzenia nie mogą zachęcać użytkowników do niewłaściwego wykorzystania funkcji lub funkcjonalności Facebooka. Organizacja konkursu przez YouTube. Co powinieneś wiedzieć? Ja Wam zaraz to podlinkuję, żebyście mogli sobie też spokojnie poczytać później, albo zostawię nawet pod tym live'em na samym końcu. Jeśli chodzi o YouTube, to zasady panujące na tym serwisie są dość obszerne. Przytoczę więc tylko te, które potencjalnie mogą mieć dla nas większe znaczenie. Warto wiedzieć, że nie wolno tworzyć wprowadzających w błąd opisów, tagów, tytułów czy miniatur, aby zwiększyć liczbę wyświetleń. Platforma nie akceptuje również wysyłania dużej ilości nieukierunkowanych, niechcianych czy powtarzających się treści, w tym komentarzy i wiadomości prywatnych. Dozwolone jest wyłącznie przesyłanie własnych filmów lub takich, do których masz odpowiednie prawa. Ale tutaj bardziej o te konkursy chodzi. Jeśli chodzi o zasady organizowania konkursów, to poza tym, że konkurs organizowany przez YouTube musi być zgodny z prawem, czyli to ta ustawa o grach hazardowych, no bo musi być zgodny z prawem, to warto też wiedzieć, że nie możesz wymagać od uczestników przekazania Ci wszystkich praw do zgłoszenia lub przeniesienia praw własności do niego na Ciebie. Wzięcie udziału w konkursie nie może się wiązać z kosztami. Ani Tobie, ani żadnej innej osobie nie wolno manipulować danymi używanymi przez YouTube, w tym danymi dotyczącymi liczby wyświetleń, ocen pozytywnych i negatywnych lub subskrybentów, w sposób prowadzący do nieprawdziwego odzwierciedlenia zaangażowania użytkowników w serwisie. Chodzi pewnie o to kupowanie tam łapek w dół, w górę, jakichś tam subskrypcji, innych rzeczy.
Bez uzyskania uprzedniej zgody YouTube na piśmie nie możesz sugerować związku YouTube z Twoim konkursem, ani przedstawiać YouTube jako partnera konkursu, no tego nikt nie robi. Oznacza to m.in. zakaz wyraźnego stwierdzenia oraz sugerowania, że YouTube jest zaangażowany w Twój konkurs lub w jakikolwiek sposób go popiera. Ponadto, jeśli chodzi o bardziej szczegółowe zasady organizowania konkursów na YouTube, to musisz opublikować oficjalne zasady, które a. Zawierają linki do wytycznych dla społeczności na YouTube oraz informację, że nieprzestrzeganie tych wytycznych powoduje dyskwalifikację. B. Zawierają wszystkie informacje, których wymagają odpowiednie przepisy i regulacje prawa federalnego, stanowego, lokalnego, w tym także sankcje nałożone przez USA. C. Są w pełni zgodne z warunkami korzystania z YouTube. 2. Przebieg konkursu i przyznanie nagród muszą być zgodne z jego oficjalnymi zasadami. 3. Zasady konkursu muszą wyraźnie informować, że YouTube go nie sponsoruje oraz wymagać, aby w kwestiach z nim związanych użytkownicy zwolnili YouTube z wszelkiej odpowiedzialności. To było dokładnie to samo, co na Facebooku, czyli zapewnić w zasadach, że YouTube jest zwolniony z jakiejkolwiek odpowiedzialności. Tutaj, jeżeli chodzi o konkurs. Do oficjalnych zasad należy dołączyć wiążącą prawnie informację dotyczącą prywatności, która objaśnia sposób wykorzystywania danych osobowych zbieranych na potrzeby konkursu i stosować się do jej treści. To oczywiście nie wszystkie zasady rządzące się tymi platformami, jednak te, które z całą pewnością będą najbardziej interesować osoby działające w marketingu. Jeżeli prowadzicie swoje kanały wędkarskie, czy rzeczywiście warto jest organizować konkursy na zasadzie losowania nagród?
W serii Niewędkarski Czwartek będę starał się podpowiedzieć Ci, co możesz zrobić, jeżeli chodzi o swój kanał i swój rozwój, aby Twoje filmy były lepiej postrzegane, aby więcej osób oglądając je spędzało więcej czasu oglądając i żeby Twój kanał się rozwijał. Do Ciebie pozostaje decyzja, czy będziesz oglądał kolejne części, kolejne filmy. Następna już w czwartek za tydzień. Zapraszam w takim razie. Dzięki za poświęcony czas. Pozdrawiam. Do zobaczenia.
Welcome.